Siemanko, z tej strony Szczurek.pl2. Dzisiaj jestem sam i dzisiaj gram na shadersach i gram w Minecraft. Dobra. Jak widzicie, mam polepszoną grafikę i mój tekstur pack sobie dodałam do shadersów, więc mam trochę ładniejszą grafikę, szczerze mówiąc. I mi się to bardzo podoba. Woda jest bardziej realistyczna, może ją zobaczycie. Tam, no i mi się bardzo gra podoba. Są cienie, drzewa się ruszają, trawa się rusza, tak jak w realu. Mi się bardzo podoba ten shaders. I w końcu mi się go udało uruchomić, bo przedtem mnie wywalało z Minecraftu i nie mogłem. Dobra. Jedną rękę zagram, bo to tylko takie krótkie, taki malutki odcineczek. Dobra. Schodzę na dół. Jakieś ciekawe itemy. Tutaj nie ma za bardzo. Szybko muszę to robić, bo teraz mnie tutaj ktoś będzie. Dead. Zabił mnie ktoś, okej. O, tu jest woda, to zaraz wam ją zaprezentuję, tą wodę. Jezus, nie mam żadnego miecza. Szybko mieczyk jakiś zróbmy. Mieczyk, dobra. Mam mieczyk, dobra, mam mieczyk, nice. To widzicie, jest woda, taka realistyczna trochę. Jezus, już się... Typek cholerny. Hamka jedna. Dobra. Czekajcie, muszę uważać na tą typkę, bo jak spadnę, to nie będzie za fajnie. Dobra. Kopię się. Chciałbym wam teraz trochę powiedzieć o moim kanale. Ja chciałam sobie kupić na Jasiu VIPa, ale nie wiem, czy chcecie, piszcie w komentarzach. I wam pokażę mniej więcej, jak on wygląda, bo dla mnie jest dosyć fajny ten VIP, ale lagi. <laughs> Jezus! Jacy tych śnieżek to nie mają. Super. Ten z łuku do mnie strzela, więc świetnie.
Jest świetna sytuacja. Proszę. Jezus. Dobra, spadłem i koniec już gry. No niestety. Dobra. To był taki krótki odcinek. No wiem, że prawie mało gadałem, ale no niestety, bo to był taki bardzo króciutki odcinek. No i bo to żeby wam tak pokazać te shadersy, dobra. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Subskrybujcie, łapki w górę. Wiem, że krótki, ale no przepraszam was. Jest już trochę późno i nagrywam dalej trochę bardzo krótko. Dobra. To ten odcinek byłby końca. Mam nadzieję, że się podobał. Łapki w górę, oczywiście subskrybujcie. Jak się nie podoba, łapki w dół. Mam nadzieję, że będzie mało. Cześć.